Niepotrzebnym deszczem jak błotem. Już nie są takie, jak chciałeś kiedyś narysować swojej ukochanej kobiecie. Zamiast serca masz wysuszony liść i to możesz jej dać. Za ten liść chcesz kupić jej pożądanie? Bo to, co możesz jej dać, to jest wysuszony liść. Cokolwiek byś nie zrobił, to będzie wysuszony liść.
Anna w konwaliach. Noc jak tęcza po burzy dnia. Noc i Anna w konwaliach. Noc kontredans cieni dawno opłakanych. Jak samotny wilk już od kołyski do księżyca wyjął. Anna w konwaliach. Anna w fotografiach. Anna w płaszczu lub bez. Co przyniesiesz ma nocy nowego? W jaką twarz każesz patrzeć zgony Twej niewoli?
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Tyle czasu poświęciliście zapewne, żeby przygotować to wszystko. A mogliście w piłkę pograć. Albo tak, ale wiadomo, gdyby centrum się nie zgodziło, to ani Ania nie miałaby roboty. Serdecznie dziękuję, Aniu. Bardzo, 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 bardzo dziękuję. Serdecznie, serdecznie dziękuję. I chciałam jeszcze podziękować Marcie. Słuchajcie Państwo, Martunia, chodź kochana tutaj na chwilunię. To jest córka mojego syna. Mojego brata. Tak, wrażenie. Tak, tak na dobrą sprawę, Martuniu, to powinnam podziękować twojej mamie, że w ogóle jesteś, bo w tobie jest cząstka mojego brata. Merci, kochana.
Dziękuję. Ja chciałam podziękować w ogóle za zorganizowanie tego wieczoru i naprawdę chłopakom, bo włożyli tyle serca w te wiersze, że odżyły dzięki nim. Także to było naprawdę zaskakujące miłe usłyszeć w waszym wykonaniu. Super. W dwóch słowach, zanim przeczytam ten wiersz, że Nie byłam z tatą, bo mieszkałam z mamą, więc może to tak naświetli, jak tata chyba tęsknotę taty, jak bardzo chciał być ze mną, z nami i dlaczego akurat w ten sposób pisze. A wiersz jest zatytułowany Zabawki Marty. Wiesz, córeczko moja, zabawki schowały daleko tatusia, by móc dalej pląsać z tobą w kółku graniastym. Więc tańcz, moja malutka, bij brawo małymi rączkami. Wiesz, córeczko moja, zabawki stale tańczą w kole graniastym, więc pląsaj najwolniejsze.